Cześć, witajcie, tu Ania po godzinach. Dzisiaj zainstalujemy sobie jednego moda. Będzie to mod, który się nazywa Runestone, który dodaje nam runy do Minecrafta. Ja ogólnie lubię runy, więc stwierdziłam, że taki mod będzie fajny. A zatem pierwsze, co musimy zrobić, to musimy pobrać plik, czyli pobieramy pliki. I ten plik pobieramy z takiej strony Minecraft Forum Net. Oczywiście link do tego pliku będzie w opisie do filmiku. No i gdy wejdziemy na tą stronę, zjedziemy sobie na dół. Tutaj mamy opis tego moda, wszelkie receptury, jak się co i robi, jakie itemy co dają, znaczy jakie runy co dają dla nas. Tutaj jest wideo, które Wam pokażę dokładnie, jak ten mod działa. No i tutaj jest download. Tutaj klikamy i tutaj klikamy i stąd pobieramy. Ja już pobrałam, więc nie muszę pobierać. A zatem jak już mamy pobrany ten plik, to przechodzimy do instalacji. Instalujemy. Do zainstalowania tego moda, oprócz pliku z modem, który pobraliśmy, potrzebne są minimum Launcher Minecraft i Forge. Jak zainstalować Launcher Minecraft i Forge? Jeżeli masz wersję Minecraft Premium, to obejrzyj filmik Pomocne TUTy numer 29, a jeżeli masz wersję Minecraft Non-Premium, to obejrzyj filmik Pomocne TUTy 31. Tam się wszystkiego dowiesz. Ok, teraz żeby zainstalować tego moda, to trzeba po pierwsze z roamingu skopiować sobie folder .minecraft, zanim cokolwiek się zmieni, żeby mieć do czego wrócić w razie gdyby coś się nie udało. A ci, którzy mają non-premium, oczywiście kopiują folder non-premium. No więc jak już macie to skopiowane, to oczywiście co robimy? Wchodzimy do .minecraft, a non-premiowcy wchodzą do non-premium. Wchodzimy do folderu mods i przerzucamy Runestones do folderu mods. No i to jest cała skomplikowana operacja. Zamykamy, wchodzimy do Minecrafta, uruchom.
Jeżeli się coś będzie długo uruchamiało, to dzisiaj mój komputer po prostu szaleje, nie wiem, o co mu chodzi. Także może być tak, że będzie się długo otwierało, że będzie lagowało i tak dalej. Nie wiem po prostu, o co temu mojemu komputerowi dzisiaj chodzi. No dalej, dalej, dalej. Nie denerwuj mnie. Wchodzimy do mods i szukamy runy. Runy. Runy, no gdzie jesteśmy? O, jest Runestones. Gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy, próbny. Graj w wybranym świecie. No pobieraj. No, ślicznie. O, wiszący słoń. Dobrze, i jak już jesteśmy w świecie, to wejdziemy sobie w E. Ale mnie przeraził ten słoń tutaj. <laughs> Obejrzymy sobie w Too Many Items. Mamy tutaj mnóstwo run, zatem mod się zainstalował. I do tych run są jeszcze młotki. I teraz spróbujemy zrobić taką jedną runę. Naciskamy E, naciskamy G i zobaczmy, jak się robi set item, runę, runy, runy, runy. Tu są runy. O, stręcznie. Ja bym chciała taką, taka, która dla mnie jest najfajniejsza, bo jest pod, można, o, tą. Water runę, czyli że można oddychać pod wodą. Można ją zrobić, taką water runę, można zrobić z kamienia, znaczy runę zrobić z kamienia, o, z kamienia, z młotkiem. Robimy runę kamienną z młotkami różnymi. O, młotek można zrobić w ten sposób, że dębowe deski i jeden patyk i wychodzi młotek. Albo można zrobić młotek, cofnij, gdzie cofnąć? Tu. Można zrobić młotek z kamienia. Oj, nie to nacisnęłam. Jak mam cofnąć? Tu. Młotek z kamienia, czyli z bruku i patyka. I taki właśnie sobie zrobimy, bo to mamy pod ręką. E. Robimy młotek. Raz, dwa, trzy, zupełnie jak kilof. Tyle tylko, że tutaj jedno. O, i mamy młotek z kamienia. I Jezu, głupi słoń. Młotek z kamienia mamy. I teraz tak, mamy kamień.
I mamy młotek. I z połączenia kamienia z młotkiem dostajemy 4 puste runy. Ok, czyli mamy teraz 4 puste runy. Trochę nam młotka tutaj zeszło, ale nie potrzebujemy na razie więcej. I teraz tak, żeby zrobić runę wodną, to wstawiamy runę, wstawiamy wiaderko z wodą i wstawiamy piasek. I mamy 4 runy wodne. O, wiaderko dostaliśmy z powrotem, to dobrze. Wiaderka się nie traci, ok. Czyli jak mamy 4 runy wodne, oczywiście z kamienia to są najmniejsze runy, a tam inne jeszcze są, które dają więcej nam tego efektu. No i teraz wejdziemy sobie do wody i jak widzicie, bąbelki mi uciekają. Więc teraz klikam prawym przyciskiem, mając runę w łapce i proszę, mam na 18 sekund. Mogę sobie pod wodą chodzić i bąbelki mi nie uciekają. A te pozostałe runy dają większe efekty. Także polecam poczytać sobie, pooglądać sobie to wideo na stronie, z której się pobierało moda i tam się wszystkiego dowiecie, jak się kraftuje pozostałe. Tak samo się kraftuje jak to, tylko że efekty dają różne i są z różnych materiałów. Tam z obsydianu jest, z kamienia z endu, z kwarcu. Chyba z kwarcu są najbardziej takie, które najwięcej dają dodatkowych rzeczy. No dobrze, to była taka szybka instalacja. Kończymy już. Wychodzimy, zapisz, wyjdź z gry. I co? I polecam oglądanie moich pozostałych filmików, oglądanie serii Skyblock, oglądanie serii Etherion. Dzisiaj bądź jutro, bo dzisiaj już jest w sumie późno, może jutro wyjdzie kolejny odcinek Etheriona. I oczywiście komentujcie ten filmik, komentujcie inne filmiki. W komentarzach piszcie, jakie jeszcze mody byście chcieli mieć przedstawione instalacje, może jakieś inne pomocne tuty byście chcieli, w których jakieś inne rzeczy bym wyjaśniała. A jeżeli chodzi o Skyblocka, to w komentarzach piszcie mi, co mam robić, bo niedługo skończę budowę domu i magazynu i w zasadzie nie zadajecie mi kolejnych zadań do wykonania. No dobrze, odwiedzajcie oczywiście stronę społeczności na Facebooku i łapkujcie i subskrybujcie. Pozdrawiam, Ania, pa pa.
L L L L L L L L.